Propagandowa prasówka z Moskwy, źródła nagłówki z RIA Nowosti, Wzgliad i Moskiewski Komsomolec. Generał Owczyński ujawnia, terroryści w Krokus City Hall mogli być kontrolowani przez wszczepione chipy. Stały za tym zachodnie służby specjalne, które mają najnowsze technologie. Wyłączyli im świadomość, oni potrafią tak sterować ludźmi. Wiadomości z kraju. FSB zatrzymały potencjalnego terrorystę w obwodzie rostowskim. Zabawkowa gęś z dwuznacznym napisem przestraszyła mieszkańców bloku mieszkalnego w Krasnojarsku. Do zabawki przyczepiono karteczkę z napisem „Piękna, życzę, byś wyleciała do gwiazd”. W moskiewskim zakładzie fryzjerskim Rosjaninowi poderżnięto gardło. Odsetek Rosjan pragnących wyjechać za granicę osiągnął najniższy poziom od 1991 roku. Jeszcze w roku 21 dominowała opinia, że warto żyć tam, gdzie jest lepiej. Teraz większość uważa, że trzeba żyć tam, gdzie się dorastało. Liczba kont Rosjan za granicą wzrosła o 164% w ciągu roku. Eksplozja w kawiarni w Woroneżu była spowodowana konfliktem interesów przedsiębiorców. Zwłoki biznesmena z plastikowym workiem na głowie znaleziono w mieszkaniu w centrum Moskwy. I ostatnia wiadomość biznesowa. Drastycznie wzrósł majątek najbogatszych Rosjan. Najbogatsi w naszym kraju są bogatsi o ponad 18 miliardów dolarów. Dziękuję.